Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
Dzień dobry, tydzień zaczynam na turbo przyspieszeniu, powiem Wam. Właśnie wracamy z miasta, na, znaczy nie wracamy, tylko stoimy na stacji paliw. Właśnie mąż poszedł zapłacić za tankowanie. Zrobiłam zakupy w Lidlu, byliśmy w hurtowni, wiadomo, po towar i jestem spóźniona do babci, ale już poinformowany jest tata, który wrócił z Grecji, więc zagląda tam do babci, więc nic się nie dzieje. Więc mam tą chwilkę, bo tak naprawdę tamten tydzień w ogóle nie miałam czasu, żeby tak wyskoczyć i cokolwiek pozałatwiać, więc jestem dzisiaj, załatwiliśmy co najważniejsze, fajnie, bo udało mi się dokupić bardzo fajną rzecz dla Laury pod choinkę. A myślałam, że będę musiała z neta zamawiać, no ale super ekstra, że się udało, ale to schowane, nic Wam nie powiem. I dokupiłam troszkę słodyczy takich mm, świątecznych, ale to z myślą o moich dzieciakach, o kalendarzach adwentowych. Kupiłam jakieś tam dwa Mikołaje Kinder, dwa bałwanki Milki, jakiś KitKat malutki Mikołaj, takie typowo świąteczne słodycze, żeby mieć do kilku tam okienek, bo od, od czasu do czasu będzie jakiś słodycz przy tych zabawkach i pieniążkach, dla Ignasia pieniążkach, dla Łucji przy zabawkach. Kalendarz, słuchajcie, już niedługo, bo tak naprawdę ja w tą niedzielę, mamy dzisiaj poniedziałek, zaczynam vlogmas nagrywać dla Was, no żebyście wy go w poniedziałek obejrzeli, to ja już muszę zaczynać w niedzielę. Więc w niedzielę z Wami powieszę kalendarz adwentowy, wsadzimy wierszyki, przygotujemy wszystko na poniedziałek dla dzieci, żeby jak wróciły ze szkoły, to już będziemy czytać po kolei. No i tak się bardzo, bardzo jestem zestresowana tym vlogmasem, ale jak co roku. Ja co roku jestem zestresowana, a potem się mega cieszę, że nagrywam. Więc tak, słuchajcie, zaczynam ten film tylko chwilową pogawędką, uciekam do babci, muszę Wam coś fajnego pokazać, a dokładnie bardzo fajną to książkę Printu, a potem jeszcze parę rzeczy Wam powiem i tyle, więc do później. Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie po raz drugi. Jestem już u babci, słuchajcie, przyszłam do Was, żeby pokazać wam, Wam moją piękną fotoksiążkę Printu, którą właśnie dla siebie wykonałam na printu kropka p l. Po pierwsze, przecięłam sobie palca. Nie, to nie to, ale naprawdę przecięłam sobie palca właśnie przed chwilką.
Eee, na printu kropka p l, słuchajcie, wydrukujecie przepiękne zdjęcia, uchwycicie wszystkie wspomnienia. Nie raz Wam polecałam te wszystkie fotoksiążki Printu i ja tym razem postanowiłam uchwycić, słuchajcie, wszystko na bieżąco, czego wcześniej nie uchwyciłam. Dlaczego? Bo później te wszystkie zdjęcia gdzieś idą w zapomnienie, gdzieś są na komputerach, na telefonów, na telefonach, na dyskach, na pendrive'ach. Ja tak mam. Więc ogromnie się cieszę za każdym razem, kiedy mam możliwość współpracować z printu kropka p l, dlatego że znowu wszystkie moje wspomnienia, wszystkie rzeczy, które się wydarzyły do tej pory, mogę sobie pięknie u-, zachować, zachować właśnie w takiej fotoksiążce Printu. Ja moją zrobiłam po prostu, która nazywa się Album Wspomnień. Od razu przypominam Wam, że korzystając, e, ze strony printu kropka p l macie możliwość skorzystania z gotowych szablonów na każdą okazję. Dzień babci, dzień dziadka, świąteczny, z wakacji, m, dla chłopaka, dla zakochanych, e, po prostu album wspomnień, tak jak ja to zrobiłam. Ja tutaj uchwyciłam wszystkie wspomnienia, których ostatnio nie uchwycałam, czyli nasze wyjazdy nad wodę, nasze wspólne zabawy w pianie na festynie, nasze wyjazdy nad jezioro, nasz wspólny wyjazd, e, w góry, ten ostatni fantastyczny, dzieciaki oczywiście, ja i mąż, mąż z dziećmi, no wszystko to, co najważniejsze, piękne widoki w górach, wszystko to, co wydawało mi się, e, wspaniałe i chciałabym uchwycić. Łucję niesamowitą. <laughs> Na, te, na trampolinach po prostu, jak się tu bawiła, ja te zdjęcia po prostu kocham, zaraz one dziś jeszcze są, patrzcie, jakie świetne. Zobaczcie, jak uchwycone po prostu wspomnienia, to jest cała Łucja po prostu, cała Łucja. E, I miliony różnych zdjęć, nawet na sam koniec uchwyciłam, tylko z daleka Wam pokażę, bo tutaj dużo dzieci, e, kilka zdjęć z pasowania na ucznia, więc, e, mo-, moja fotoksiążka, e, to typowa fotoksiążka, która nazywa się Albumem Wspomnień, ale Wy możecie stworzyć swoją właśnie przy użyciu szablonów, jest to niesamowicie proste. I ja Wam zostawiam dodatkowo, już powinniście widzieć, promocję teraz, mamy Black Week, dlatego dzisiaj o tym mówię, dlatego wspominam jeszcze przed grudniem, przed końcem listopada. Mamy aż minus trzydzieści procent na fotoksiążki Printu, mamy minus dwadzieścia procent na fotokalendarze Printu, fotoalbumy Printu, na odbitki i odbitki z boksem aż minus dwadzieścia procent. Przypominam, że w opisie pod filmem macie link, który właśnie przekierowuje Was do pobrania zniżki. Korzystajcie, jeżeli macie ochotę uchwycić takie wspomnienia. Ja jeszcze przyjdę z pięknym świątecznym albumem, e, fotoksiążką Printu, ale to dopiero w grudniu, więc na razie pokazuję Wam moje wspomnienia uchwycone tu i przypomnę jeszcze, że macie, mm, możliwość zrobienia swojego fotokalendarza Printu, co jest niesamowite. Ja w tamtym roku taki podarowałam, e, teściowej, bo miesiąc w miesiąc możemy patrzeć na przepiękne zdjęcie, możemy stworzyć po prostu go jak chcemy. Mm, jest naprawdę masa wzorów do wyboru, więc polecam Wam serdecznie, zerknijcie na ich ofertę i korzystajcie oczywiście z mojej zniżki. Jeszcze raz przypominam, link w opisie. No a co? A teraz uciekam. Jeszcze Wam jeszcze raz pokażę okładkę, jaką ja sobie stworzyłam. Hmm, moje dzieciaczki na wakacjach. Mm, I słuchajcie, uciekam do babci i opatrzeć sobie palca, którego właśnie Uszkodziłam sobie, otwierając moją piękną fotoksiążkę. Hej, słuchajcie, nie mogę się już doczekać stycznia, kiedy mogła, będę mogła Wam więcej powiedzieć. W ogóle więcej powiedzieć o tym, co się tutaj działo przez ten cały ostatnie pół roku. Tutaj, czyli mam na myśli pomiędzy moim domem a domem moich rodziców. Naprawdę to jest wielka zmiana dla nas wszystkich, ale o nic więcej nie mogę Wam powiedzieć. Po prostu codziennie mam ochotę poruszyć milion tematów, których nie mogę mówić, ale musiałam chociaż tyle wspomnieć. Dobra, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że dzisiaj wyjechaliśmy do miasta. To było tak spontaniczne. Mój mąż musiał jechać załatwić parę spraw i mówi, słuchaj Karolina, już jadę po siódmej, to może dzieci podrzucę do szkoły. Ja mówię, bardzo dobry pomysł. Tym bardziej, że dzisiaj zaczęło śnieżyć, jak widzieliście, pięknie biało. Dobra, mówię, dobra, podrzucisz dzieci, okej, spoko. No to ja tam sobie szykuję, wiecie, gary myję jak to rano, coś tam rozkładam i mówię, zaraz idę się szykować, dzieci budzić, siebie szykować, bo idę do babci. No a mąż mówi, no to słuchaj, ja skoro jadę po siódmej, to przecież po ósmej będę wracał z powro- będę wracał z powrotem. Miałaś jakieś tam braki, a bułki ci brakowało, a czegoś tam, może chciałabyś ze mną skoczyć, wyrzucę cię, zrobisz sobie w Lidlu zakupy małe i wrócisz do domu. Ja mówię, dobra, świetny plan. Słuchajcie, ten plan tak się skończył, że wyjechaliśmy tutaj, już na główną drogę dojechać się nie dało, bo był taki korek, że całe rondo było, po prostu nie dało się na rondo wjechać. Więc zawróciliśmy, przez wioski pojechaliśmy, gdzie nigdy tak nie jeździmy, dzieci odwieźliśmy do szkoły i boczną taką drogą już na mapach Google sprawdzając, że jest cała zakorkowana droga pomiędzy miastem a naszą wsią, też przejściem granicznym, u nas przecież przejście graniczne. No i już sobie wsiami dojechaliśmy do Zgorzelca. W Zgorzelcu było masakrycznie przejechać przez miasto, żeby w ogóle dotrzeć do miejsc, do których planowaliśmy. Powrót, mówię, już będzie luźniej, już na pewno będzie luźniej, bo to już godzina tak minie. My po prostu ciągnęliśmy się tak, mieliśmy być po ósmej tu, wyobraźcie sobie, za dziesięć dziewiąta my dopiero się przedarliśmy przez miasto. Pędem, bo wiadomo, że pracę trzeba otwierać, ja do babci. I e, dojeżdżając już, będąc jakby kilka wiosek dalej, czyli przy wiosce tak naprawdę mojej siostry, już widzieliśmy, że główna droga jest cała za, mm, zakorkowana. Sprawdziłam na mapach Google, mówię, nie, nie przejedziemy przez rondo, do naszej wsi nie wjedziemy. Z powrotem trzeba było wycofać i przez wszystkie wioski się tłuc, żeby wjechać tutaj. Po dziewiątej ja byłam na miejscu, sklep mieliśmy z opóźnieniem otwarty. Masakra, słuchajcie, i tak sprawdzałam sobie na mapach Google, że dopiero teraz się poluzowało i ludzie pisali już na forum, na, na mamuśkowym moim forum, dzieciaków, bardzo dużo dzieci się do szkoły nie dojechało, bo autobusy nie były na czas, na czas w ogóle nie dojechały. Co najlepsze, to akurat wtedy, kiedy my dzieci autem wieźliśmy, to pewnie były wściekłe, bo jak się dowiedziały w szkole, że ci, z których autobus nie przyjechał, nie poszły do szkoły, bo gdyby, gdyby dzisiaj było prawidłowo, tak jak zawsze, jak co dzień, prowadziłabym dzieci na przystanek, autobus by nie przyjechał, wróciłyby do domu. A one jednak były w szkole i wiem, że masa dzieci nie dojechała, w tym dzieci mojej siostry choćby, cała trójka. I właśnie na tym forum mamuśkowym było, że Informacje właśnie o tych utrudnieniach. Matki sobie tam dawały znać, że na przykład mąż wyjechał o piątej trzydzieści autobusem, dwadzieścia kilometrów do pracy, siódma czterdzieści on dalej do pracy nie dotarł, bo stoi w korku, więc korek dalej, w tych miejscowościach jeszcze dalszych był jeszcze gorszy. Nie wiem, czy tam był wypadek, skąd takie, taka sytuacja, no ale miało to miejsce i dzisiejszy poranek był mega trudny, a mówi się jaki poniedziałek, taki cały tydzień, więc już się po prostu obawiam, bo to była jedna wielka gonitwa poranna. W tym, że mówię, fajnie, że udało mi się dokupić mały prezent dla Laury, czyli mojej siostrzenicy. Zrobiłam zakupy spożywcze, więc myślę, że w tym tygodniu już ruszać nie będziemy. Co prawda nie jakieś wielkie, ale wiecie jak to, a truskawki mrożone wzięłam, banany, pomarańcze, borówki. Wiadomo to, co się najszybciej kończy, czyli warzywa i owoce, ogórki wzięłam, sałaty troszkę rzymskiej. Co ja jeszcze tam pobrałam? No i pieczywo, właśnie pieczywo, bo po to najbardziej chciałam jechać, a już tak przy okazji, wiecie, jedno mleczko, jedną mąkę. Szykuję dla Was film. Po tym filmie pojawi się jeszcze jeden film przed Vlogmasem i będzie to film, gdzie pokazuję Wam, jak piekę, nie piekę, przygotowuję ciasto na piernik staropolski, które sobie leży parę tygodni przed, ale nie, nawet nie o tym i będę miała dla Was coś mega dla mnie istotnego. Słuchajcie, jedna z moich widzek, moja imienniczka Karolina, odezwała się do mnie na Instagramie, czy chciałabym mm, zobaczyć, jak tworzy różne tam rzeczy, a mam tutaj na myśli intro do Vlogmasa. Czy mogłabym mi stworzyć takie intro? No i jeżeli będzie mi się podobało, czy będę chciała jej tam użyć, ona absolutnie nic za to nie chce, to jest tylko jej hobby, ona się tylko tak bawi. Słuchajcie, stworzyła mi przy pomocy A I, można powiedzieć, tak piękne intro, gdzie ja jestem taka sceptycznie nastawiona do A I, wiecie, takiego, że tam idzie kobieta i się przesuwa, nie wiem, nagle miała dwadzieścia lat, już ma siedemdziesiąt. A, a to intro jest dla mnie tak realistyczne, że naprawdę i w jednym, i w drugim jestem ja. I ja nie umiem się, było ich znacznie więcej, ale jakby na tych dwóch się skupiłam, bo te dwa podobają mi się najbardziej i moim domownikom również. Pytałam Łucję, Ignasia, męża i mamy tutaj sprzeczność, co chodzi o to, które jest lepsze. Nie wiem w ogóle, czy nie zrobię w jednym, w jednym na przykład Vlogmas jeden będzie jedno intro, Vlogmas dwa, dwa drugie i tak będą na przemian się pojawiały. Ale jednak chciałabym mieć jedno takie jedno. Na pewno któreś z tych, więc jak ktoś mi tam będzie pisał A I, ee, nieważne, to jest tylko intro i ja jestem w nich zakochana. I słuchajcie, zrobimy tak, że w kolejnym filmie e, ja Wam pokażę ten przepis na ten piernik, troszkę do Was oczywiście pogadam, zwykły vlog nagramy jeszcze przed vlogmasem. I na koniec tego filmu opublikuję dwa intra i chciałabym, żebyście w komentarzach odpowiadali, czy pierwsze, czy drugie, które Waszym zdaniem lepiej odzwierciedla mnie, które lepiej wygląda yy, i tak dalej. Mam nadzieję, że Wy mi pomożecie i tego pierwszego grudnia, kiedy będę publikować, to już będę sto procent pewna, że tak, to był dobry wybór. No, ale na razie nie przedłużam, słuchajcie, zrobiłam kopytka przed chwilką, nie miałam tego w planie, ale zobaczyłam, że mama zostawiła garnek ugotowanych ziemniaków, takich, wiecie, już stłuczonych, jakby resztki z obiadu, o może tak, bo tak niewiele tego było, więc mówię, akurat troszkę kopytek zrobię, babcia je, dlatego mogę tutaj być.
A ja w domu dzisiaj spaghetti, dlatego że tu już przygotowałam sobie sosik do spaghetti, zamknęłam w pojemnik i tylko wrócę do domu. Szybko mąż gotuje makaron, bo ja lecę do pracy. I fajnie, że lecę do pracy, będę miała sobie czas, żeby pomontować filmy, poczytać książkę, bo ostatnio się tak wyciszam, relaksuję i nawet odpoczywam od telefonu i wszystkich innych, no wiecie, stymulatorów w postaci mediów społecznościowych. No więc taki jest plan popołudniowy. Śniegu spadło, Łucja mówiła, na sanki pójdziemy, ale to nie na tyle, żeby na sankach jeździć. Jeszcze nie, ale już dodało takiego cudownego klimatu przedświątecznego. Ja już się bardzo czekam, cieszę, czekam, bardzo czekam i cieszę na to, że ten vlogmas to już zaraz, za chwilę luńkę, po prostu naprawdę ostatni tydzień listopada mamy. Niesamowite, a ja mam połowę wierszy napisane. Więc trzeba się zabrać za robotę, ale nie mam dzisiaj weny, więc nic jakby na siłę. Może jutro mnie natchnie, wtedy tak siadam i tak kilka naraz, nie? Dobra, to tyle na dziś, to tyle na teraz. Odezwę się do Was w domu, jak wrócę z pracy, późnym popołudniem. O, tak po ciemku Wam pokażę, tyle kopytek zostało. Z cebulką troszeczkę zostawiłam im. Może mamie, może tacie, zobaczymy. A babcia pięknie zjadła, więc trzeba umyć. Standardowo, standardowo, przecież nie mogło być inaczej. Skończyłam słowami, odezwę się do Was, jak będę w domu. Ale w domu to już po prostu jest inna, inna para kaloszy. Słuchajcie, weszłam do domu i tak naprawdę zdążyłam się przebrać i uciekłam do pracy. A po pracy, no standard każdy nasz domowy, czyli sprawdzenie lekcji, jakieś tam spędzenie chwili z dziećmi tak naprawdę, żeby porozmawiać. Potem chciałam usłyszeć od męża, jak jemu minął dzień, on jak mi minął dzień. Potem już było oglądanie telewizji, oglądaliśmy wczoraj Miss Agent. Tak, nie pytajcie dlaczego, szukaliśmy po prostu czegoś luźnego, znamy ten film na pamięć i tak włączyliśmy na chwilę i już tak zostało. A po Miss Agent poszliśmy spać. Dziewiąta godzina, ja już spałam, o piątej obudził mnie budzik i sobie przypomniałam, Karolino, nie skończyłaś vloga, po prostu, żeby go tylko skończyć. Muszę zacząć się po prostu przyzwyczaić do tego, że jak go zaczynam, to trzeba go skończyć, bo już niedługo vlogmas. Cały czas o tym gadam, ale słuchajcie, ja tym żyję. Przed chwilką, słuchajcie, zrobiłam babeczki, pieką się właśnie w piekarniku, bo u mamy były trzy mocno przejrzałe banany, więc coś z nich trzeba było zrobić. Więc pieką się babeczki, stłukłam im schabowe kotlety na obiad. U mnie dzisiaj obiad ten sam, co wczoraj, bo tyle sosu do spaghetti zrobiłam, że dzisiaj dzieciaki będą jeść po prostu drugi dzień to samo. Tak też bywa. Żadnego, słuchajcie, spinania się i stawania po prostu na palcach, żeby było ekstra. I dzisiaj jestem troszkę dłużej w sklepie, mąż musi wyjechać parę spraw pozałatwiać. Potem jak wrócę do domku, to już taki standard, będzie trening. Ja wczoraj też okres dostałam, to też się z tego powodu nie odezwałam do Was, bo też już się czułam taka bardziej, wiecie, od razu sił, z sił opada człowiek. I dlatego też sobie trening wczoraj odpuściłam, ale dzisiaj już z przyjemnością złapię mój ketel i potrenuję z Agatą Zając, cały czas z nią, tak, na razie się trzymam i na razie mi wychodzi. Teraz planuję złożyć pranie, U mamy i pójdę po prostu posiedzę z babcią, będę siedzieć i pisać te wiersze. Bo jak mówiłam, mam tylko połowę, jeszcze trochę wierszy brakuje, więc sobie siądę, zrobię sobie kawę i poczekam, aż przyjdzie jakaś wena, jakieś rymy po prostu do głowy mi wpadną, bo dwanaście wierszy mi brakuje, chyba dwanaście. No na pewno nie, nie więcej, bo dwanaście miałam na pewno napisanych, ale coś mi się wydaje, że jeszcze dwa gdzieś zapisałam. Ja tak piszę na takich karteluszkach i wrzucam do torebki, z tą torebką, którą chodzę codziennie do babci. Co mi przyjdzie do głowy, zapisuję i wrzucam. Więc też trzeba prze-, poprzepisywać je na ładniejsze kartki, które później trafią do kalendarza. W pierwszy dzień właśnie vlogmasu powiesicie ze mną te kalendarze, wsa-, powsadzamy te wierszyki, więc chciałabym, żeby wszystkie były gotowe. Zdarzało się tak, słuchajcie, że wieszałam kalendarz, wkładałam wierszyki i brakowało mi jakichś czterech na końcu i w ciągu, kiedy trwał grudzień, to mi tam do głowy coś wpadło, to pisałam. Może i tym razem tak będzie, ale wiadomo, im więcej, tym lepiej, bo czas goni jak szalony i jak zacznę wyciągać okienka, to nie mogę się złapać na tym, że na jutro nie mam nic, bo wtedy zawsze gówno wychodzi z pisania. Lepiej tak na spokojnie, a tu właśnie mam na to czas. No yy, i słuchajcie, w ogóle ten okres chodzenia do babci już się kończy od stycznia i w styczniu opowiem Wam dlaczego, co i jak. No ale teraz dobra, pranie, potem wyciągamy babeczki, smażenie, gotowanie i siedzimy i piszemy. Was żegnam, kochani, jeszcze raz przypominam, Printu macie wszystkie linki na dole, więc korzystajcie, wydrukujcie zdjęcia z Printu, uchwyćcie wspomnienia z printu kropka p l. Tak jak mówię, przypominam, wszystko w opisie. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!